Hybrydy ligowe. Przybij piątkę. Potrzebujemy zawodnicy dokładnie z 5 lig. Maksymalnie 4 zawodników, które łączy liga, maksymalnie 4 zawodników, których łączy klub. 6 lub więcej zawodników rzadkich. Minimum cena zespołu 69, 6 na 9. Minimum 15 punktów zgrania. Mamy to wszystko, wystarczy kupić tak naprawdę. Nawet tych rzadkich kupiłem po 200, no za 300 akurat, ten za 200. I mamy całą ligę od ligi angielskiej pierwszej. Tu jest druga, trzecia, tu jest czwarta, tu jest piąta. Ponieważ jest bardzo duża ekipa Angolii, więc to zgranie jest jako tako 24, a musi być tylko no 15, ale że macie nawet jak się wstawi właśnie na napastnika czy coś w tym stylu. No widzicie, no jednego możecie sobie wstawić, tak mniej więcej tutaj jeszcze środkowy obrońca i to działa. Złota paczka piłkarzy premium. Wyślij, zobaczymy, co będziemy mieli. Sklep, paczki, otwórz. Gówno. Dokładnie. Forsberg, Sergio Roberto. No on mi się przyda do składu, ale tu już, no to będą karty na kolejne SBC, no nic więcej. Obecnie mój skład wygląda tak. Szczęsny wleciał za 5 koła, Zieliński wleciał za 1400, później tutaj wejdzie oczywiście Robercik i wtedy Robert też będzie miał kupę zgrania, bo ma, no jest trzech Polaków, a ponieważ trafiłem tego niewymiennego, tak samo jak i Di Maria oraz Bremer trafiłem niewymiennych, no to mówię, dobra, to dam do obrony tutaj tego gościa Aleksandro, bo nie mam nic lepszego. No Szczęsnego i razem z Zielińskim pomyślałem, że na początek Zieliński będzie tutaj ok, nie? Tak jak patrzyłem. Gavi może być też, więc zgranie mamy na ten moment na fulla. Oczywiście Lewandowski w tym momencie nie, ale nawet jak damy w ten sposób, to i tak mamy zgranie na fulla.